Cześć widzowie, zaczynamy kolejny dzień na taksi Delivery. Sobota, 27 stycznia. Pogoda, jak widzicie, nie jest za dobra, także może się coś dziać. Zacząłem sobie dzisiaj troszeczkę inaczej, bo od Wolta. Rzadko od Wolta zaczynam. Także trafił się McDonald's z Bora Komorowskiego na Siemaszki. I cóż, no czekamy, aż coś więcej doleci. Na razie ruch nie jest za wielki. To jest jedyna propozycja, jaka mi wpadła. Bolt Food nic. Szama też. No ale jest wcześniej, jest 10 dopiero, także. Jeszcze co z nowości? No jedna nowość nastąpiła, a mianowicie na Bolt Foodzie został zmieniony limit ilości zleceń potrzebnych do realizacji questa z 8 na 10 od nowego tygodnia, od 29 stycznia. Nie jest to jakaś zmiana na lepsze oczywiście, ale nie jest to też jakaś bardzo duża zmiana na gorsze. Myślę, że 10 zleceń też jest się jeszcze w stanie spokojnie zrobić przy takim hybrydowym trybie pracy, więc nie będzie tak prosto, ale będzie to jak najbardziej realne, zwłaszcza że ilości zleceń na Bolt Foodzie mam wrażenie, że poszły delikatnie w górę, pewnie dlatego też zwiększyli ten wymóg ilości zleceń, także powinno się udać. Oho, a propos Bolta, wykrakałem. Co prawda niepasujący, no kebab z chlebowej, z Prądnika, no jak jadę na Siemaszki, to niestety trzeba odrzucić. Dostarczone. Złapany kolejny kurs z Wolta. Kurs niespecjalnie opłacalny, widzowie, 12 zł. Ale dlaczego taki kurs nieopłacalny wziąłem? No wziąłem dlatego, bo generalnie ruch jest mały, to po pierwsze, więc szansa, żebym coś złapał lepszego w miarę szybko jest mała. Jest to kurs po osiedlu. Odbiór jest tutaj obok Prądnickiej, stawa na Stachiewicza, więc nie będę stał w korkach i tracił czasu na przejazd. A no i po trzecie zamówienie powinno być gotowe. Pamiętajcie, że im bierzecie krótsze zamówienie, tym ewentualne czekanie jest dla was większą stratą, no bo zarabiacie mniej nominalnie, tak? Prosta matematyka. Bardziej opłaca się czekać po zamówienie dobrze płatne niż po zamówienie słabo płatne. Koszt kilometra nie jest jakimś kosztem bardzo dużym, więc na tym dużo nie zaoszczędzicie, że tak powiem. No i cóż, trzeba chyba komuś garaż zablokować, bo mam do wyboru albo zablokować drogę, albo garaż. Albo miejsce parkingowe tutaj teoretycznie. A dobra, pierdolę, szybko obskoczę. Najwyżej se ktoś tam chwilkę potrąbi.
Okej, dostarczone. <clears throat> Nic nie chciało wpaść, więc włączyłem sobie Ubera. Wpadł od razu na Kazimierza Wielkiego, więc troszkę bliżej centrum, więc może się tam coś uda złapać. Jakiegoś Bolta, Wolta. Okej, widzowie, kursik zakończony. Wyszło tyle. Także szału nie ma, ale cóż. Nic nie wpadło po drodze. No, ale dobra. Zobaczymy. Jestem bliżej centrum, także tutaj powinna być większa szansa złapać coś ciekawego. Nie jakiś kurs za paręnaście złotych. Dobrze, widzowie, jest totalna katastrofa. Totalna, powtarzam. Mimo padającego śniegu, deszczu, wiejącego silnie wiatru, nie ma zleceń w ogóle. Znaczy wpadła jedna propozycja na Wolę Justowską jakieś parę minut temu, no ale to byłoby jeszcze gorzej potem niż teraz, bo to nie miało sensu. Także wziąłem sobie taksówkę, która wpadła po 25 minutach. Po 20. Na Turka. Cóż, no, na pewno lepsze to niż propozycja z Wolta na Wolę Justowską. Także będzie bilans taki, widzowie, no w godzinę 45 mam zarobione jakieś... Dajcie mi chwilę policzyć. 70 zł w godzinę 45. <laughs> To jest żałosny wynik. Pół godziny jest do odrobienia, to powinno być w godzinę 15 zrobione. No ale jest początek dnia dopiero, także trzeba mieć nadzieję. Zobaczmy z ciekawości coś za ile. No, z Królewskiej na Żułowską, to nawet wcale nie takie głupie. Ale myślę, że ta taksówka mnie lepiej wyjdzie, widzowie, niż ten Wolt. Taksówkę będę miał za... No, zobaczycie pod koniec kursu za ile. Ale lepiej niż ta Żułowska, która wpadła za 19 zł. Plus odbiór, plus czekanie, no myślę, żeby lepiej nie wyszło. I tutaj, tak? Dobra. Proszę bardzo, do widzenia. Dobrze, widzowie, kursik zakończony. Powiem wam, że chyba coś się na aplikacjach z jedzeniem ruszyło delikatnie. Bo coś tam zaczęło wpadać, jak byłem w trakcie tego kursu. Tutaj widzicie, jak ten kurs wyszedł. Za 10 km myślę, że wcale nie tak źle jak na taksówkę, to bym powiedział, że to jest bardzo dobry wynik jak na taką odległość, autentycznie. Także dobry wybór. A więc tak, wziąłem sobie, widzowie, Wolta z Zabłocia i Szamę z Zabłocia. Szama to są dary Posejdona, to jest catering taki, skontraktowany przez Szamę catering, więc mam na to 2 godziny. Dostawa jest na Barską.
Z szamy, a z Wolta dostawę na Myśliwską, więc w te rejony, gdzie jestem teraz. Więc totalnie niepasujące, ale zważywszy, że mam te 2 godziny, a odbiór jest, no bo odbiory są obok siebie, bo to jest Romanowicza i Zabłocie, no to jest obok. To ja będę liczył, że ja tą szamę jako catering mam na to dużo czasu, więc ja to sobie jeszcze z czymś złączę, bo szama pozwala, także po drodze dostarczę jakiś kurs na przykład z Wolta czy z Bolta i sobie potem pojadę z szamą. I żadnych tutaj zasad nie naruszę. I wszystko będzie w czasie, no. Najwyżej pojadę na pusto, no trudno. Szama jest za 20 parę złotych, więc też dramatu nie będzie. Z tej myśliwskiej ta dwójka może wyjdzie za kilometr. Zwłaszcza, że dolot mam nie na pusto. No ale widzowie, no muszę coś z Boltem podziałać, bo mam 0 zleceń na Bolt Foodzie, a trzeba tego questa zacząć tutaj realizować, bo 8 zleceń same się nie zrobią, więc mam nadzieję, że coś tutaj do tej szamy doleci, no ciekawego z Bolt Fooda, bo no na razie lipnie to wygląda, ale dobra, no ważne, że coś ruszyło, no. Także tak jak mówiłem, jest godzina 45 na razie jazdy za 70 zł około. Także pół godziny trzeba by odrobić, żeby był wynik w normie. Ale jest to początek dnia, więc wszystko jest przede mną. Także mam nadzieję, że się uda odrobić. Będę wam za jakiś czas relacjonował. Widzowie, ponad 5 godzin jazdy za mną. Czy udało się ten kiepski początek nadgonić? No trochę się udało tam. Nie nadgoniłem go, myślę, w całości. No ale myślę, że tak 10-15 minut jeszcze do odrobienia, także bez dramatu. Myślę, że spokojnie można zrobić. Udało się troszkę bolty podgonić z zera, już mam 4. Także jeszcze drugie tyle i będzie fajnie. Niestety podczas dostawy z szamy tych darów Posejdona, o których wspominałem, nastąpił drobny problem, który się przerodził w duży problem, ponieważ nie było klienta na miejscu dostawy. I to nie byłby duży problem, gdy ja bym sobie to zlecenie wziął i po problemie. Ale niestety trzeba to zamówienie zwrócić. Poza tym i tak bym musiał jechać do restauracji po gotówkę, bo 200 zł za to założyłem. Także no niestety muszę się do 16, no do 17 powiedzieli, że tam będą, więc trzeba by to jakoś ogarnąć, bo niestety nie miałem nic tam po drodze, żeby to załatwić. Także oczywiście nie jest to z mojej winy, że klienta już nie było, bo czas dostawy był grubo przesadzony, ale to z winy restauracji, po prostu za późno złożyli to zlecenie, ja je dostarczyłem w czasie. Dostarczyłbym w czasie. Także też konsekwencji negatywnych nie mam. Mam płacone jeszcze za zwrot do tej restauracji, tam jakieś grosze, tam wyjdzie jakieś 11 zł, także no muszę to i właśnie po drodze zrobić, żeby na tym nie dołożyć.
I z pomocą przyszedł mi Wolt, ponieważ kończyłem przerwę na prądniku czerwonym. I wpadł mi McDonald's z pilotów na Cystersów, także z Cystersów już nie będę miał tak bardzo daleko na Zabłocie. A może jeszcze się uda coś złapać z Zabłocia już, także byłoby jeszcze, jeszcze fajniej. No także dramatu nie ma. Mak odebrany oczywiście. Komentarz, zamówienie gotowe. Okazało się niegotowe. To akurat w przypadku McDonaldów jest bardzo częste, więc tam się nie ma co w ogóle sugerować, że jakiś Mac jest gotowy, ale nie czekałem długo, tam minutę może, więc... Ale mimo wszystko, no sam fakt, że nie było gotowe. O, Wielopole. Na Bieżanów chyba, widzowie. Kozłówek. Żeby mi coś tu dało, nie no, gówno mi to daje. Dobra. Nie będę na Kozłówek się wyganiał. Za 30 zł na Kozłówek z Wielopola, no nie, no nie brzmi za dobrze. Nie jestem jeszcze aż tak zdesperowany na tym Bolt Foodzie, żebym musiał takie kursy brać. Moje ulubione, widzowie, w cudzysłowie, parkowanie równoległe. No zobaczymy, czy się uda. Na pierwszym razem. No kurde, nie najgorzej. Okej, dostarczone. Jedziemy do Posejdona. Może coś doleci, były jakieś propozycje. Padł jeden kurs z Galerii Kazimierz, no Romanowicza, no idealnie po prostu, ale nie wziąłem za długo czekania, bez sensu. Widzę, że trochę tego wpada, więc jest szansa, że coś mi fajniejszego z Zabłocia czy z Kazimierza wpadnie. Także na kilometr na pewno gorzej ta decyzja wyjdzie, ale myślę, że ostatecznie wyjdzie lepiej. Przede wszystkim jest szansa na jakiegoś Bolt Fooda, więc jakiś jeden chciał wpaść z Wielopola na Hutę, fajny. Na Czyżyny bardziej, ale no niestety jadę na Zabłocie. Muszę to odwieźć teraz, bo już tak po czasie jestem. Widzowie, Wielicka na Myśliwską. No nie, no takich kursów się nie bierze, bo to nie jest ani odbiór, ani dostawa przelotowa. To nie ma sensu takich brać. Z wiadomych względów. O! <laughs> Kurdwanów z Bolt Fooda, no średnio. A co nas Bolta? Bolt Limanowskiego do Libniksa. Dziękuję bardzo za 17 zł. Za Bolta też dziękuję. Pierdolę, nie będę jechał pod autostradę na Kurdwanów za 3 dychy. Bez sensu. Poproszę coś lepszego. Te Czyżyny były fajne, tylko jakby z Kazimierza wpadły.
Że widzowie, widzicie, jest troszkę wyboru teraz. No, kolejny Wolt, no co tam nam wpadło? O, Wielicka na Kiełkowskiego, a to już nie jest głupie takie, widzowie. Kiełkowskiego, to jest kurs. Można było... Tylko mak to... Nie, trochę ryzykowne, bo jakbym musiał anulować, to jeszcze czekanie. Nie, dobra, nie bierze maka, nie. 7 minut to... Nie. O, widzowie, i to już jest dobry kurs. Brodzińskiego na Friedlina. Bardzo dobry kurs, dobry odbiór, bo jestem nakierunkowany już na Brodzińskiego, w sensie kierunek jazdy. I Friedlina to jest kurs przelotowy, także o to chodzi. Wolt odebrany. Padła bardzo ciekawa propozycja, widzowie, z Bolt Fooda. A mianowicie odbiór z Stradomskiej, czyli odbiór idealnie po drodze na Wrocławską. Dostawa na Bytomską, także fajnie by to pasowało z Wrocławską. Może ktoś by się skusił. Za 27 zł gdzieś ta Bytomska, no także po odliczeniu już VAT-u. Że taki fajny przejazd by był z Wrocławskiej na Bytomską za 27 zł, gdzie odbiór jest po drodze. Może by trzeba chwilkę poczekać, no ale to i tak by się skalkulowało. Zwłaszcza że na Wolta jest jeszcze 15 minut, więc wcale nie jest spóźnione. No, także ciekawa, ciekawa propozycja. Widzowie, chyba Wąsika i Kamińskiego wiozą. Kurwa, taka obstawa. W sumie by się zgadzało, bo z pierdla ich wypuścili. To teraz trzeba ich wyekskortować do swoich posiadłości, aby dalej mogli działać nielegalnie. I to jest właśnie, widzowie, to kolesiostwo. To jest właśnie ta arogancja buta władzy, że im wszystko wolno. Mogą być przestępcami tylko w białych rękawiczkach. Dlatego tak tymi ludźmi gardzę, czyli politykami. I po prostu trzeba działać wobec własnego sumienia, a nie wobec prawa, które jest właśnie kształtowane przez tychże idiotów, przez polityków.
Ważniejsze jest sumienie. Okej, widzowie. Dostarczona wrocławska. Wpadł mi teraz Bolt z KV-ki na Konrada. Dostawą gdzieś na Azory. Że jeszcze by tu... O, Nonla. Nonla. No nie, to jest, widzowie, Nonla to jest jedna z tych restauracji, w której jak nie macie adnotacji zamówienie gotowe, to się nie pokazujcie, bo to nie ma sensu. Tam są straszne obsuwy. Nie wiem, nie powiem, że jest to najgorszy Chińczyk w Krakowie, jeśli chodzi o tempo wydawania, <laughs> ale na pewno jeden z najgorszych, także no, radzę unikać tej restauracji. Zachód Józefitów, Zwierzyniecka. O panie, 15 zł za taki kurs, no gdzież to w życiu. Trzeba być zjebem, żeby za takie pieniądze tam jechać z Wrocławskiej. No, z Łokietka bardziej. O, co to za manewry tutaj jakieś dziwaczne. Czy wyjaśnieniem odpowiedzi na to pytanie było kobieta za kierownicą? To jest wystarczająca odpowiedź, myślę. Dobrze, KVK odebrana bez czekania. Także elegancko. Zobaczyłem, że wpadnie jakiś wolt już do odbioru. Na przykład z KV-ki na Krowoderskich Zuchów, bo czemu nie? Może wpaść? Może wpaść. Także lepiej mieć włączone. No i widzowie, wpadł wolt, widzę, z Jasnogórskiej, z McDonalda na styki. Także spoko. Mam nadzieję, że szybko wydadzą. Dobrze, styki dostarczone. Złapałem kolejnego Wolta z McDonalda, z Galerii Bronowice. Coś te Bronowice mnie nie chcą wypuścić. No cóż, trudno, tak to już bywa. Bolty nic, widzowie, totalnie zdechły. Ani jedna propozycja nawet nie wpadła, odkąd dostarczyłem tą KV-kę. Nic, totalnie. Także, no cóż. Zostało ich niewiele do zrealizowania jeszcze. Powinno się udać. Dzień jest, myślę, że podgoniony. Nie jest to dobry dzień, od razu mówię. Na razie on nie jest dobry. On jest po prostu mocno przeciętny. Nie jest też słaby, udało się go wyprostować. Ale cóż, jak będzie, przekonacie się już za chwilę na podsumowaniu.
A więc widzowie, dobrnęliśmy do końca dzisiejszego dnia. Także pora go podsumować. A więc cóż, no nie był to jakiś dzień wybitny. Nie był to jakiś dzień słaby. Taki bym powiedział neutralny, no. Tak subiektywnie bym ocenił na siódemkę. Wahałem się między 6 a 7, ale ostatecznie, no powiedzmy, że ten wynik jest w miarę jakiś taki akceptowalny, więc siódemka. Cóż, jakie aplikacje dominowały? No, dominowały aplikacje z jedzeniem, Wolt Bolt, której było więcej, nie wiem, nie powiem. Nie zliczę Wolta, niestety Wolt ma to zjebane, że nie pokazuje, ile kursów się zrobiło. Jakieś tam pojedyncze szamy, taksówki dwie. No i uwaga, dwa glovo. No niestety, wieczór trochę tam zmusił do kombinowania. Mnożniki były dosyć fajne na glovo z powodu bonusów pogodowych, także się udało wykorzystać. No, także widzicie, ile zarobiłem łącznie na każdej z aplikacji, ile łącznie. Zaraz wyświetli wam się, ile wyszło na godzinę, ile kilometrów, jaka wydajność i tak dalej, i pozostałe współczynniki. Myślałem, że przy tej pogodzie będzie troszkę więcej. Ogólnie te ostatnie dni wcale nie były takie fantastyczne, właśnie już przechodząc do podsumowania tego tygodnia. No to dziwo, do tej pory najlepsza była środa. To jest hit, no nie spodziewałbym się, że środa może być najlepsza. No proszę, a pogoda była taka jak dzisiaj mniej więcej w środę, a wynik był znacznie wyższy. Było ponad, no, z 65 zł gdzieś na godzinę. Czekajcie widzowie, muszę wyprzedzić tą pierdoloną taksówkę, przecież się kurwa wlecze 50 na godzinę Nowohucką o 22, no zjeb pierdolony, ale dobra. Wracając do podsumowania po tej małej dygresji. Czwartek najsłabszy klasycznie, piątek taki podobny do dzisiaj, więc bez szału. Ciekawe jak będzie jutro, pogoda ma być dobra, więc nie spodziewam się jakiegoś szału. Myślę, że dzień będzie, no tak, dzisiaj było tak słabo, to powinno, znaczy tak przeciętnie, może nie słabo, ale przeciętnie, no to jutro nie będzie lepiej, ale zobaczymy, może się pozytywnie zaskoczę. Przyszły tydzień powinien być słabszy, bo pogody, prognozy są bardzo dobre, więc jak to bywa przy dobrej pogodzie, ruch jest nikły. No ale zobaczymy. Także widzowie, w tym filmie to wszystko. Mam nadzieję, że się podobało. Jak są jakieś pytania, to napisz komentarz, postaram się odpowiedzieć. A tymczasem raz jeszcze dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.